Ty, ja, ty będziesz coś w te dziury wkładać, czy mogę szkło dawać?
Już daję, już, już szkło mam.
Ja też mam szkło, ja mam pięćdziesiąt...
Mam szkło. Wyrobiłem po prostu, wyrobiłem sobie wooden pipes. Więcej, bo w skrzyni nie było tego za wiele.
Tam było dużo. Chyba. osiem.
Osiem.
Ha, widzisz? Mówię, że osiem.
Gin. Gin.
Jeden. Giń, pomiocie piekielny.
Co to jest? Co to jest?
A mi się tak... Daj mi te pipesy. To ja, ja, jak wiem, ja wiem, jak je ustawić.
Eee, o, trzymaj.
Ty, ale ty miałeś zrobić je waterproof, kurde łoś. Ty mi z...
Kuźwa mać.
Dobra, ja je zrobię. Ja pierdykam, co za człowiek. Ta la la la.
To nie wiem, masz tam... E,
Spoko, ja wszystko wiem.
masz kaktusy jakieś?
Mam. Trzeba ostrzeżenie z tymi kaktusami, bo one się szybko kończą niestety.
Okej, ja to wyrobiłem. Wiesz co, może by te wieżyczki jeszcze troszkę więcej dołożyć, bo jak z daleka się patrzy, jak się od dołu patrzy, to za bardzo ich nie widać. Taka jest bieda, Bagi. Taka jest bieda, że ich nie widzę za bardzo.
No to później, Rafał, najpierw zrobimy to, ok. Spoko, Maroko. Fuck off. <laughs>
Niech ci będzie, niech ci będzie. Ja mam rusztowania, mam troszkę rusztowania, to dociągnę rusztowanie za budynkiem do nas. Co nie? To tamto?
No, no. trzydzieści dwa, okej, wystarczy.
Gdzie to rusztowanie? Gdzie to rusztowanie jest? To jest tutaj.
Ui.
O, o kuźwa, creeper koło bazy naszej. Uważaj, uważaj.
Gdzie jest? A tam. A, pierdol się. Kupi kiperze.
Rozwalę te kostki tutaj, żeby nie mogli sobie tak dochodzić do tego budynku naszego. No, właściwie to muszę... Hmm. Gdzie to jest? Tu jest.
O, fuck. Ale spadłem.
Chciałbyś, chamie! Gin, sukinsynie!
Die, you motherfucker. You mother trucker. You mother sucker.
To jest taki pieprzony troll po prostu.
Yo, yo, yo.
Trolują na maksa te creeper. Creeper.
To co, czekaj. Ta maszyna będzie zbierać energię z płynącej lawy, tak? Dobrze, dobrze to rozumiem?
No, ciepło z lawy będzie zamieniane właśnie na energię.
Energię. Później będziemy musieli do tego dobudować e, M F F, nie?
No.
Co będzie generować energię z tego, tak? W jakiś tam sposób.
Ty, w którym... No, no tak, ty, w którym miejscu jest środek? <laughs> Wejdź do środka i stań... E, to, gdzie jest środek?
Będę musiał liczyć.
Nie no, stań... E, wejdź drzwiami prosto.
A. Drzwiami.
Ja zobaczę, w którym miejscu ty stoisz. Aha, czyli dobrze stoję. Okej, super. Cool.
W tym miejscu.
Czemu ją uderzyłeś?
Fuck. No wchodzisz mi tutaj w drogę.
Ja byłem jak ninja.
A radę. Co chwilę mi tego durnego dirtu brakuje.
Moje geny ninja się odezwały.
Na drugi raz chyba zrobimy jakąś fabrykę tego dirtu, bo on jest co chwilę potrzebny nam.
A.
Fabryka dirtu i whisky. O tak.
A. Cholera, rury mi się skończyły.
To czekaj, to mam. Ogólnie to nie widziałem żadnej świni, żadnej owcy, nic. Tylko same potwory, które by chciały nas z chęcią zabić.
Że z wzajemnością.
Powiedz mi, czy ty widziałeś jakie, jakąś świnię ostatnio?
Nie, nie. Wszystkie zjadłem.
Wszystkie zjadłeś, cały bekon, tak?
Aha. Aha, aj, kapten.
Dobra, kuźwa, teraz oddawaj mi te pipesy.
Dobra, zostały mi cztery.
Będę musiał wyrobić nowe. Jak, szanie.
No ale zaczyna to jakoś fajnie wyglądać w środku.
A, tak? Muszę zerknąć aż. Muszę aż zerknąć. No, no, nie powiem. Fajnie to wygląda nawet.
No nawet, na pewno.
No okej, dobra. Przyznaję, Bager, że to fajnie wygląda. Kurczę, musimy tą cholerną bramę gdzieś w innym miejscu postawić, bo
No, trzeba postawić w tym miejscu.
to, to ja rozwalę tutaj.
No ja mam płotek, więc przestawię.
Czekaj, nie to.
Pięknie.
Fuck's sake.
<laughs> Ale idiota, ja pierdolę. Ludzie, dajcie spokój z tym człowiekiem.
Czekaj, tak zerkam, bo mi się zdaje, że tutaj jakieś luki zostawiłem. No rzeczywiście jest jedna luka.
Teraz idziemy do góry.
A to ja praktycznie jak to teraz już jest... A, czekaj, nie, jeszcze nie położyłeś tych Redstone Engine.
No kładę je właśnie.
Długo ci to zajmie?
No.
To już mo- mogę iść jak co. I włączyć maszynę.
Eee, no możesz właściwie iść włączyć. No idź włączyć jak co.
Kuźwa mać. Co tu mnie atakuje?
Sprawdzimy, czy działa wszystko.
Dobra, biegnę. Jeśli mi się uda, Bager, bo znając życie tam na tym placu będzie co najmniej z pięć creeperów, sześć kogoś trupów i pewnie jakieś, nie wiem, jeszcze nietoperze, wilkołaki i pająki widzę na horyzoncie.
Aha. I kurde.
Gin jeden. Jest. Monster kill.
Ultra kill.
Kuźwa, do jakiejś dziury wpadłem. Shit.
Oj.
Jakąś pułapkę, jakąś pułapkę założyli na mnie.
Jakieś takie, jak to się nazywa? Nyki chyba, nie? Nie, co wpadają zwierzęta? Jak się tak było?
Eee, jak to się zwało? No tak, było coś takiego. Jak to się zwało? Ja pierdyle. Ja spieprzam, zaraz zginę, zaraz zginę. Bagi coś czuję, że musimy iść spać.
Okej, spoko, nie ma problemu.
Ja idę do domu. Ja, ja nie chcę zginąć.
Nie chcesz? Myślę, że to coś tam to włączysz to. A ty pussy.
Dobra, to czekaj, jeszcze drugie podejście, jeszcze jedno podejście. Tylko kurde, dlaczego oni są, idą w parze? Pająk idzie z kościotrupem w parze.
No, na randce są razem. Trzymają się za rączki? Ja współczuję na przykład takiemu kościotrupowi, jak musi iść na randkę z tym pająkiem, bo nie wiesz, za którą rękę złapać.
Okej.
A jak złapiesz nie co trzeba i będzie jakoś tak niezręczna sytuacja.
Okay. S sześć możliwości.
No. A przypadkiem okazuje się, że jedna ręka to jest przypadkiem na przykład e, penis albo odbyt. I masz problem, kurde, jest niezręczna sytuacja.
Przerypane. No to wiedzieli, jak się dobrać. Kozaki jedne.
Kurde, znowu jestem głodny i mogę biegać. Nie chcę mi się wrócić po jedzenie.
Jak mi się uda tutaj wejść na tą górę, to włącz, odpal tą machinę. Kolejny dureń, który chce mnie zaatakować.
A! Czy to się da sklonować?
Gin.
Nie da się.
Shit, kuźwa, creeper.
A! Jestem genialny. Jak się robiło Red Alloy Wire? Potrzeba do tego bryki te czerwone. Tylko nie pamiętam się.
Ech.
Ty je robiłeś. Ja ich ani razu nie robiłem, więc nie pamiętam, jak się robi.
Red A. Kuźwa, nie pamiętam. Odpalam machinę.
Dobra, Red Alloy Wire. Okej, trzeba mieć cztery, nie, trzy Red Alloy Ingots. A to się robi z czego? Redstone i Iron Ingot. Da się to sklonować?
Odpaliłem maszynę buggy.
Cool, brawo.
Ale jeszcze nic nie leci, jeszcze nic nie leci. Szybciej, szybciej, dawaj, dawaj tą lawę. No come on, bitch.
Jakieś mało tego redstone'a się znajduje w tym.
Ja mam troszkę redstone, jak potrzeba ci.
Ja na spoko, spoko.
Niewiele.
Potrzebuję trochę węgla.
Kuźwa mać. Nic do jedzenia nie mam przy sobie. Nie wiem, za jaki czas to będzie wydobywać, to ja się wracam na chatę.
Dobra, spoko.
Ja jestem ogólnie głodny już.
No ja też już jeden na trzech tych kawałkach kurczaka. Ja se...
Ej, znalazłem ochroniarza!
Tak?
No.
Uciekł.
Tutaj siedzi sobie. Kurczę, co za koleś. Ale widać, że coś tu robi, bo jest string i są kości. Strzały są jakieś nawet.
Tak? No to spoko.
Daję radę. Jak tam ropa? Kuźwa.
Okej.
To będzie sukces, jak, jak dojdę do domu.
O, aż dwanaście się robi.
To będzie sukces.
O, spoko. Właściwie to zostawię tutaj jedno dla receptury. Co jeszcze?
Kuźwa, nawet teraz biegać nie mogę.
Pięć.
I creeper za mną biegnie. Ja pierdolę, uciekam.
Czy będziesz czuł jak maratończyk jakiś zaraz?
No nie zupełnie, bo jeszcze biegać nie mogę. Mam półtorej serca i mam e, trzy kawałki sera.
Ser. Cheese make.
Dobra, niech to będzie American Pie. Niech ci będzie, ok? E, e, e. Dawać jedzenie, dawać pork.
Cholera, akurat brakło mi jednego. Właściwie dwóch może. No. Fajnie jest to tak wysoko mieć to. Dobra.
Od razu lepiej.
Taram, taram, tam, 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 taram, tam, tam, taram. Please, niech tutaj będzie jedno w środku. Jest. Jej!
Ja troszkę dorzucę węgla do naszej maszyny. Zobaczę, jak to tam wygląda.
Ile tam węgla jest w tym?
Właśnie biegnę zobaczyć. No, minimalnie zużyte zostało. Więc troszkę dorzucę więcej, żeby było. Okej. No, szkoda, że tak mało wziąłem.
Ty już włączyłeś maszynę, tak?
Jakie to głębokie. Co?
Włączyłeś maszynę?
Tak, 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 jest włączona.
Mamy pająka w środku teraz w tym. Jak one wszedły? A, jest otwarte. A. No, tata gnojstwo się przyciska.
Ogólnie musimy przyspieszyć tą maszynę. Mamy może jakiś gold pipe?
Gold pipes nie są problemem. Pytanie, czy...
To muszę zobaczyć, czy jakiś mamy. Yy, kuźwa, żadnego... Nie, jest. Dobra, to przyspieszymy.
Wezmę, kurczę, może dwie wezmę na wszelki wypadek.
Fuck. Myślę, że to będzie działało.
Nie działa? Czy nie działa?
Mm, fuck. Muszę to przeprojektować. Dobra. Wiesz co? Zrób ten generator.
E, masz na myśli ten Geomortal, tak?
Geothermal.
Geomortal Generator.
To już jest dru- co chwilę wymyślasz nową nazwę dla tego. Z tego co widzę.
<laughs> Czekaj, tylko ja tutaj przyspieszę tej pipy. E, wsadzę... Gdzie by to umieścić, cholera?
Tak.
Stone jest. Hmm.
Eee, okej. Czy da się kłaść... O, no, nie mam niczego. Kurde, dlaczego ja cały czas wszystko zostawiam w bazie? Jak coś potrzebuję, to nie mam tego przy sobie.
Ja tak samo. Kuźwa, jakby to wsadzić? Może tu by tak?
Piękny kolejny dzień się robi.
Wow, od razu lepiej. Ja pierdolę, teraz to zasuwa.
Co ty zrobiłeś?
A położyłem po prostu gold pipes w jednym miejscu.
W którym miejscu?
Tu jak wychodzi prawie z maszyny.
No to... E, to i tak czy siak ni, Rafał nic nie daje.
Jak to nie daje?
Serio.
No zobacz.
No to tak czy siak jest prędkość wydobywania taka sama, o to chodzi.
No tak, ale przyspieszę to przesuwanie się i...
Dobra, no tak czy siak to będzie wkrótce zniszczone <laughs> w tamtym miejscu. Bo...
No dobra, to ja zaczyna się, ja biorę się za
No ciekawe, czy dobrze mówisz.
generator.
Jaki?
Geomortal.
Geo.
Geomortal, tak?
Geothermal.
Geothermal. O kurwa.
Brawo! Z języka nie połamałeś.
Eee.
Tym razem.
Mam może gdzieś zwykły generator?
Nie, chyba nie.
Jest, widzę, mamy generator.
Tak, to dobrze. To mamy w takim razie.
<laughs> To nie wiedziałeś, tak?
A.
Odłożę to tutaj. To też mogę odłożyć. Eee. Empty seals mamy jakiś może?
Nie.
Okej, dobra, to trzeba zrobić empty seals. Refined iron, iron mamy. I też szkło mamy, nie?
Mhm.
Ciągnę kabel po dachu. Będzie troszeczkę widoczny w nocy zapewne. Ale nie aż tak mocno.
Jak zrobić bug, kurczę, empty seals?
Eee, a ty potrzebujesz baterię chyba, nie? A nie. Eee,
Nie, to generatora potrzebowałem baterię. A generator już mam.
no. A, to wiesz, potrzebujesz tin ułożyć.
Ale potrzebuję jeszcze...
Tin e, ingot. Takim do góry cztery układasz.
E...
Ze środkiem pustym.
No to czekaj, zerknę.
Taki romb. Kojarzysz?
Wokół, tak?
Aha. No cztery układasz.
Cztery.
Oj.
Chyba nie wiem, o co ci chodzi.
No to od góry zaczynając, kładziesz...
Tin can mam.
Nie, nie. Kładziesz w środkowym, w pierwszym rzędzie.
Tak.
W drugim rzędzie dajesz pierwsze i trzecie. W trzecim rzędzie dajesz środkowe.
Czekaj, czekaj. W pierwszym rzędzie daję wszystkie, tak?
Drugie. Nie, w pierwszym rzędzie dajesz tylko drugie.
Drugie. No.
W drugim rzędzie pierwsze i trzecie.
W trzecim? Pierwsze i trzecie.
A w trzecim e, drugie.
Aha, okej, mam, dobra. Kuźwa, za dużo tego zrobiłem. Cholera, nie potrzeba mi tyle. Shit, za bardzo klikałem, za szybko klikałem.
No, nie potrzebuję na pewno tyle tego wszystkiego.
Dobra, to też sobie zostawię.
Brakło mi kabla niestety. Myślałem, że wystarczy. E, dupa. Zawsze tak jest.
A no tak.
Tutaj nic nie ma.
To się zgodzę z tym, tak to zawsze bywa.
Jaki bajzel.
E, co miało być na dole tutaj? E, M D C, Fire, Iron, Iron, Sheet. Nie wziąłem tego. E, zostaw mi to. Zostaw. Zostaw.
Mam. Czemu sześćdziesiąt cztery zrobiłeś? Przecież nic nie zrobił teraz z tym. Ja pierdolę, Rafał. Ja kurde, no. Ej, tutaj leżą.
<laughs> Wiem.
Po co?
Sorry, przez pomyłkę. Przez pomyłkę po prostu za... rozpędziłem się tak i się zapomniałem.
No. Czemu to się nie robi?
E, gdzie to jest? To jest tu.
Czy Alloy Furnace się rozepsuł, czy co? Czemu to się nie działa?
I M T Cs. Gdzie to jest? Nie mogę tak zerkam do swojego inwentory, nie mogę znaleźć.
Takie dziwne, takie.
A jest.
Tu, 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 tu. Udało się, Bagi, wszystko jest zrobione. Teraz jeszcze, jeszcze do tego potrzebujemy kabel. Tak, zerkam, gdzie jest ten kabel w naszej inwentory?
No co jest?
Gdzie on jest? Jest.
Czemu to nie działa?
Co ci nie działa?
Mhm. A, cztery mają być. A, okej, już rozumiem. Dziwna receptura. Potrzeba cztery te, żeby się zaczęło robić. A to surprise. Very big surprise.
Czekaj, empty seals położę tutaj, w tym miejscu tej szafki. Co tu? Iron, a to muszę otworzyć.
No, nawet mnie nie wkurzę, po prostu zrobiłeś tyle tego takiego marnotrawstwa, że masakra. Wkurzający człowiek jesteś.
Może się kiedyś przyda, nie, nie marudź, nie marudź.
Przecież ile my będziemy robili generatorów? No.
No nie wiem, może będę potrzebował, nie wiem, jak będę jacuzzi sobie robił, będę potrzebował.
No.
No, i wtedy może.
Gdzie ta lawa, kurde? Lawy nie widać już. Co widziałeś, żeby się wydobywało tam?
No właśnie nie, czekałem przez jakiś czas.
Ale zobacz, tutaj zrobiłem tak, że wchodzi się, klika i wszystkie silniki zaczynają działać. Piękne, baka to piękne.
Ej, zajebiście.
O, jest, jest lawa, kurde, jest tym.
Jest. No to czekaj, położę maszynę, ok? Tu, w tym miejscu?
Eee, troszeczkę dalej. Masz jeszcze kilka pipesów?
A, czekaj, jest.
Daj to bardziej na środku.
Teraz?
No.
I zerkam, czy ładuje się. A, właściwie, czekaj, jest. Czerwony pasek powstał. No i teraz będziemy czekać.
Mam nadzieję, że nic nie trzeba podłączyć do tego.
Nie, nic więcej, nie, znaczy możemy podłączyć kolejną maszynę do tego, ale musimy ją stworzyć, M F I. No dobra, Bagi, to będziemy kończyć w takim razie.
No, no. Dobra, to się zawijamy. Trzeba, idziemy na piwo, co nie?
No, trzeba ły-, łyknąć co nieco, bo w gardle sucho i to niesamowicie sucho.
Okej, bye bye.
No, trzymajcie się, hej.